Kanale, witam was Mati. Dzisiaj zbudujemy drugi sklep. Tylko gdzie ten sklep umieścić drugi? Może tutaj. Zobaczymy się, jak zniszczę te drzewo. No, tu mamy. Dobra, teraz jakieś drzwi by się przydały. Dobra, tu będziemy mieli takie. Podłogę w sklepie. Drzwi w sklepie. Mm. Może takie. Coś takiego. Tu może będziemy pierwsze okienko, drugie. Tak, tak, tak. Tutaj zniszczyć, tutaj takie coś, takie. Tutaj może wyższe. Takie coś, takie coś, pyk, pyk, pyk. Mam coś takiego. Pomysł bardzo fajny na ten sklep. Coś nietypowego chcę zbudować. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. Do góry. Jeszcze raz. Stu do góry. Raz, dwa, trzy.
Czyli mamy podstawę takiego jakby, no, sklepu. Teraz możemy wypełnić podłogą. Podłogę mamy tą, dobrze. Więc wypełniamy. Zostawcie subika i lajka. I komentarz. Bez przedłużania. Więc możemy zacząć jakoś budować ladę. Na przykład ona będzie, no nie wiem, po tej stronie. Tylko ona będzie troszkę większa. No, myślę, że ona będzie gdzieś taka. Jeszcze tutaj i tu będzie zakończenie. Tym trapdorem. Dobra, trapdor damy. Więc mamy taką ladę. Tu mamy za ladą takie coś, a tu mamy skrzyneczkę na pieniądze, a tu nie widać ta skrzyneczka. Tutaj może jakieś jeszcze jakieś ten, mm, jakieś na zakupy rzeczy. A to jest skrzynka pułapka. Mm, nie może ona być. O! Będę musiał tamtą skrzynkę wymienić zaraz. O, teraz ładnie. To może no dwa przerwy damy. Taki labirynt, jakby można powiedzieć. Z półkami. Jakieś pod ścianami. No, takie jakby, tak fajnie. Tu może jakąś taką skrzyneczkę. Tu, dobra. Po tej stronie jakieś skrzynki. No, jest git.
Coś takiego. Może coś jeszcze tu z tyłu. O. Jak labirynt to labirynt. Widzimy tutaj taki fajny. Dobra. Jeszcze tutaj jedno piętro. Dobra, takie może chyba wystarczy na razie. Bo nie chcę i powiększyć tego sklepu, bo on nie ma być piętrowy. Tylko zrobię fajny daszek taki. Takie coś modnego. Dla mnie to modne. Dla niektórych może być nie modą. Więc nie wiem, jak ktoś lubi, to sobie, to sobie też tak może zbudować takie coś modnego. Ale to w następnym odcinek będzie. Coś takiego. No to. Mm. Pa, pa i nara do następnego odcinka. To by było na wszystko.